Jan Halbina w gronie zasłużonych dla powiatu chrzanowskiego.
Z uwagi na to, że małżonkę miałem taką bardzo oddaną sprawie, dzieciom, czyli po prostu rodzinie, mogłem sobie pozwolić na to, żeby pracować po prostu przede wszystkim, żeby utrzymać tą rodzinę i potem jeszcze po prostu mieć na tyle sił, które mi Wszechmocny zawsze po prostu mnie wspierał, żebym mógł się poświęcić po prostu pracy społecznej.
Mieszkańcy kojarzą Jana Halbinę przede wszystkim z Ochotniczą Strażą Pożarną w Rozkochowie. Najpierw jako naczelnika, potem prezesa tej jednostki. Jego zasługą jest też powstanie Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej w Rozkochowie. Do dziś dumą napawa go przedsięwzięcie, którego jest współinicjatorem i głównym organizatorem, czyli wakacyjne, nieodpłatne obozy dla dzieci i młodzieży „Pomocna Dłoń” w starorzeczu Wisły. Dzisiaj ośrodek OSP Karaś jest znanym i uznanym punktem turystycznym i wędkarskim o charakterze ponadregionalnym. Przypomnijmy, w 2013 roku Janowi Halbinie został przyznany Złoty Znak Związku OSP RP, najwyższe odznaczenie ustanowione przez Radę Naczelną Głównego Związku Straży Pożarnych.
Czołem, komendancie, witam komendanta. Co, działamy dzisiaj? Działamy, działamy.
Musimy fachowo po naszemu przeczesać teren, ponieważ zbliżają się święta Bożego Narodzenia, zbliża się Wigilia i jak wiecie, druhowie, kłusownicy po prostu w tym momencie zaczynają pracować, bo jest zapotrzebowanie na rybę po prostu. Dlatego, bo są święta, dlatego my po prostu musimy to w jakimś stopniu przeciąć i musimy po prostu podziałać na terenie naszego łowiska, naszej wody, naszego zakola A dzisiaj, a w niedługiej przyszłości zakole B będziemy robić tak samo.
To już tyle lat było, 49 lat minęło, jak żeśmy się no więcej, bo 49 lat to jesteśmy małżeństwem już, a ze sobą wcześniej jeszcze 4 lata przed wojskiem. No i tak się zaczęło właśnie od można <laughs> powiedzieć, od wesela kuzynki, a jego też kuzyna. Wtedy żeśmy się zapoznali. No i od tej pory byliśmy ku sobie po prostu. Mąż później poszedł do wojska. No jak to się mówi, ja czekałam na niego <laughs> przez te 2 lata. Później po wojsku jeszcze chyba rok czasu żeśmy ze sobą chodzili. A w 76 roku żeśmy się właśnie, wyszłam za męża, za mąż. No i zaczęła się nasza cała, taka nasza rodzinna sprawa. I trwa do dziś. Oby jak najdłużej.
No małżonka no, mogłaby do mnie czasami po prostu mieć, że może mało czasu spędziliśmy, po prostu spędzałem po prostu w rodzinie, ale widząc to, że ona sobie doskonale radzi, postanowiłem, że będę po prostu w straży się po prostu spełniał i będę w straży sobie wytyczał zadania i będę je po prostu realizował. No bo nie tylko pracą człowiek żyje, tylko też takimi zadaniami, które po prostu służą lokalnej społeczności.
No, najważniejsze w życiu to uważam, że jest rodzina, bo rodzina jest podstawą takiej egzystencji życia, życia w szczęściu i w ogóle. Ja po prostu spełniając się po prostu w moich marzeniach, pierwsze rodzina, następnie po prostu miałem cele po prostu, żeby coś jeszcze stworzyć, żeby się zaangażować jeszcze w życie społeczne.
Jan Halbina urodził się w 1954 roku w Babicach jako najstarszy syn z trojga rodzeństwa. Do szkoły podstawowej chodził do Rozkochowa. Po szkole zawodowej zatrudnił się w kopalni Janina w Libiążu. Mimo że praca pod ziemią zwalniała z obowiązkowej służby wojskowej, Jan Halbina zgłosił się do wojska. Służył w 12. Kołobrzeskim Pułku Piechoty Zmechanizowanej w Gorzowie Wielkopolskim. Po służbie w 1975 roku wrócił do pracy na Janinie. Do straży OSP wstąpił w 1968 roku. W 1976 roku ożenił się. Jadwiga i Jan Halbinowie doczekali się trzech synów. Obecnie to kwalifikowani ratownicy OSP.
No proszę, proszę, druhu prezesie.
Czołem, panie pułkowniku.
<laughs> Tak właśnie jest, że jesteśmy ze sobą na ty. I mamy tutaj swoje własne strażackie muzeum, a to jest samochód, który służył w tych czasach i w wielu naszych jednostkach ochotniczych straży pożarnych, bo to było na stanie, a dzisiaj znajduje się w tym naszym Małopolskim Muzeum w Alwerni i no, do tego podchodzi się z sentymentem, bo to są nasze wspomnienia.
Tak jest, to był pierwszy, panie pułkowniku, samochód, którym ja jeździłem po prostu. To jeżeli wybudowaliśmy w Rozkochowie garaż, to żeście nam państwo dali po prostu ten samochód jako pierwszy, no w ten czas było jako nowość, jako pewien szczyt techniki. Natomiast po prostu dzisiaj no to jest inna inszość po prostu.
No ale dzięki temu znalazł miejsce w muzeum. Raz, że dotrwał, a dwa, że jest wreszcie to nasze muzeum. Tutaj właśnie są te nasze wszystkie dzienne sprawy pozapisywane.
Tak.
I myślę, że jeszcze jest dużo, dużo miejsca dla naszych zastępców.
Podczas 20. sesji Rady Powiatu 25 listopada 2025 roku Jan Halbina uroczyście odebrał tytuł Zasłużony dla Powiatu Chrzanowskiego. W uroczystości udział wzięli przedstawiciele samorządu, bliscy Jana Halbiny, strażacy oraz inni zasłużeni dla powiatu chrzanowskiego.
Laudację na cześć Jana Halbiny wygłosił Marek Bębenek, były małopolski komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej. W ramach niej przybliżył on zebranym bardzo bogatą historię i dokonania wyróżnionego.
W roku 1978 druh Jan Halbina obejmuje funkcję naczelnika Ochotniczej Straży Pożarnej w Rozkochowie, którą pełni do roku 2015. W tym miejscu należnym jest wspomnieć, że stan organizacyjny i sprzętowy ówczesnej Straży Pożarnej był na skraju załamania i groził likwidacją tej jednostki strażackiej. Rozkochowscy strażacy uporem, chłopskim sprytem i czynem społecznym wybudowali wreszcie swój dom strażaka, remizę, strażnicę OSP. A wydarzyło się to w roku 1987. Trudne lata 80., stan wojenny, system kartkowy, koniec komunizmu, lata transformacji ustrojowej kraju, powstanie na początku lat 90. XX wieku Państwowej Straży Pożarnej oraz Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego to trudny czas wytężonej pracy organizacyjnej, czas wizji i misji. Połączenie Państwowej Straży Pożarnej, samorządów i ochotniczych straży pożarnych można by uogólniając zawrzeć w skrócie OSP. Odpowiedzialność, samorząd, państwo.
Właśnie, najtrudniejszy moment. Jestem tu wśród bardzo zacnych, zaproszonych gości, moich przyjaciół, z ludźmi, z którymi współpracowałem przez lata i jest mi bardzo ciężko po prostu wspominać to, co było piękne, co było dobre, co dotyczyło po prostu mnie i wspólnej pracy po prostu z wami. Człowiek jako człowiek po prostu sam niewiele znaczy. Człowiek, który posiądzie takich przyjaciół wokół siebie, zgromadzi takich przyjaciół, po prostu takich ludzi do wspólnej pracy, po prostu do wspólnego spełniania danych zadań, no to jest coś, czego się nie da po prostu zapomnieć, pominąć i tak dalej. To jest coś, bez czego by nic nie było.
Szanowni Państwo, tytuł zasłużony dla powiatu chrzanowskiego to jedna z najważniejszych form uhonorowania osób, które w szczególny sposób przyczyniają się do rozwoju naszej małej ojczyzny. To wyraz wdzięczności i szacunku wobec ludzi, którzy często bez rozgłosu, ale z wielką determinacją przez lata budują siłę i tożsamość powiatu chrzanowskiego.
Każdego roku z ogromnym wzruszeniem i poczuciem dumy wręczamy ten tytuł kolejnej osobie, bo historia naszego samorządu, naszego regionu, naszej ziemi to przede wszystkim historia ludzi, ich pasji, pracy i wytrwałości.